Święty Ludwik Maria Grignon de Montfort. Traktat o doskonałym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny. Ziemia cała pełna jest jej chwały, zwłaszcza kraje chrześcijańskie, a niejedno królestwo, prowincja, diecezja czy miasto obrały ją sobie za patronkę i opiekunkę. Wiele katedr poświęcono Bogu pod jej wezwaniem. Nie ma kościoła, w którym by nie było jej ołtarza. Nie ma kraju ni okolicy, gdzie by nie słynął cudami jej obraz, przed którym niejedno niedomaganie bywa uleczone i bywają uproszone rozliczne łaski. Ileż to bractw i kongregacji istnieje na cześć Maryi? Ileż zakonów pod jej wezwaniem i opieką? Ileż to braci i sióstr, zakonników i zakonnic głosi jej sławę i oznajmia jej miłosierdzie. Nie ma dziecka, które by jej nie chwaliło, szczebiocąc: Zdrowaś Maryjo. Trudno nawet o grzesznika tak zatwardziałego, który by nie żywił ku niej choć iskierki ufności. Nie ma nawet w piekle szatana, który by nie szanował jej ze strachem. Naprawdę musimy zawołać ze świętymi: De Maria nunquam satis. Maryję nie dość dotąd sławiono, nie dość wychwalano, czczono, miłowano, nie dość jej służono. Należy się jej więc więcej chwały, uwielbienia, miłości i służby.